Coś jesteśmy gładziutcy, jesteśmy po jakimś liftingu.
Kurde. To chyba ta słynna kierowczyni, co?
Mamy dwadzieścia cztery godziny, aby polatać po tym mieście i po najważniejszych atrakcjach, polubić je lub skreślić z naszej mapy. Odwiedzimy Sagradę Familię, Łuk Triumfalny i prawie ławkę Gaudiego. Czas start.
Jeszcze używamy Revoluta.
Bazylika Sagrada Familia to niezwykłe dzieło architektoniczne, jest nie tylko jednym z symboli Barcelony, ale również jednym z najbardziej znanych nieukończonych budynków na świecie.
Zwiedzanie wygląda w naszym wypadku tak, że mamy aplikację, słuchaweczkę własną i sobie słuchamy po polsku elegancko.
Tak. Tak. Mieliśmy pogadanie, początki bazyliki i teraz idziemy na dwójkę. Tak.
Znaczy na dwójce to już byłaś.
Nie, nie byłam, byłam dopiero na jedynce.
Przecież byłaś w kiblu.
Prace nad Sagrada Familia trwają od tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku i mają się zakończyć dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Jego wyjątkowy styl, zaprojektowany przez Antonio Gaudiego, przyciąga miliony turystów rocznie.
Chleba naszego poprzedniego dnia, widzicie? Widzicie?
I'll be lying right by your side in Barcelona.
To znaczy churrosy z jarmarku Bożonarodzeniowego we Wrocławiu. Ten wie, co to znaczy. Dobry pomysł na kubeczek z y, pojemnikiem.
Tak, po co mieć mało czekolady, jak można mieć dużo?
Park Güell. Ten kolorowy i niezwykły park został również zaprojektowany przez Antonio Gaudiego. Park ten jest znany z charakterystycznych mozaikowych konstrukcji, tarasów i słynnej wapiennej ławki w kształcie węża. To idealne miejsce do spacerów i podziwiania panoramy miasta.
Znowu będzie, że mi się nic nie podoba, ale mi się bardzo podobają te ławki, ale żeby czekać tą całą wielką, długą kolejkę, no to tak... Mamy to tylko dwadzieścia cztery godziny. Ja chcę na plażę.
A na ten budynek wchodził Banot jakieś trzy tygodnie temu z koleżanką. Idziemy do szpitala Świętego Pawła. Podobno drugie najpiękniejsze miejsce po Sagrada Familia tutaj.
La Rambla. Jest to słynna ulica w samym sercu Barcelony. To nieco ponad kilometrowa promenada, która jest pełna życia i aktywności przez całą dobę. Możesz tu znaleźć kawiarnie, sklepy, stragany z kwiatami oraz artystów ulicznych. To doskonałe miejsce do obserwowania lokalnego życia i kultury.
Tak się, słuchajcie, w podróży rozmawia i tłumaczy.
Dzieła.
No, widać. Kulinarnie bez sukcesu. Daria nadąsana, nie pojadła. Mi wszystko smakuje. Daria mówi, że oliwki, oni nie umieją w oliwki.
Znaczy w tych miejscach, gdzie byliśmy.
Czyli w dwóch na dwa nie umieją w oliwki.
Tak, smakuje jak sałatka jarzynowa.
Smakują jak sałatka jarzynowa.
Barcelona ma kilka pięknych plaż, a Barceloneta Beach jest jedną z najbardziej znanych. To popularne miejsce zarówno dla turystów, jak i mieszkańców. Możesz spędzić czas na opalaniu się, kąpaniu w morzu lub skorzystać z jednego z wielu barów i restauracji usytuowanych wzdłuż wybrzeża. Być może kiedyś tu wrócimy i zostaniemy dłużej, jednak ten pierwszy kontakt z Barceloną uznajemy za średni.